Czterech, którzy idą do Żaka, do Skaliego to Samuel Mraz, Marcel Gąsior, Kamil Warecki, Krzysztof Kubica.
Dobra, teraz ja. Cegi. Sergi Samper.
Menio. Sergi, you go there.
Specjalista do spraw ciężkich Wiktor Adamczuk. Bolo.
Faworyci.
Nie, no dobra, już wygrali. Kto?
Emilia.
Emilian Sapuła i inni.
Witam Was bardzo serdecznie w imieniu organizatora Let Me Out na naszej grze. Ja mam na imię Krystian, ze mną jest Andrzej i mamy przyjemność poprowadzić i przedstawić Wam grę Zodiak. Jest to gra logiczna, zespołowa. Będziecie mieć na nią około 1,5 godziny.
Opowiem wam pewną historię, ale nie spodziewajcie się w niej szczęśliwego zakończenia. Szczerze mówiąc, to raczej opowieść z tych, które w ogóle nie mają zakończenia.
Jeżeli o to, to faktycznie zero, bo tu masz ten mały, duży.
Ale zobacz.
Nie, dwójka, dwójka.
Zero walizki trzeba wyjąć.
A daj same dwójki, zobaczymy.
To. Tak. Pierwsze na pewno jest dwa.
No, kluczyk.
Na siłę trzeba, na siłę, rwijcie!
Sprawdźmy może, co mamy tutaj w tej skrzyni.
E5. Tu mamy jakiś znak.
To jest mamy trybiki, patrz.
A tam już nie patrzymy na to?
Ej, tu sobie.
Dobra, czyli zaczynamy od zera, tak?
Czekaj, tu mamy jakiś ten, nie? Kluczyk.
Mała podpowiedź. Jest jeszcze drugie dno tej historii.
Drugie dno tej historii.
Czekaj, daj dopnij. Muszę ten z tym. Odsuwamy to jest trochę za daleko, a ten jest trochę za blisko.
Czyli pewnie musimy to przekręcić na pewno.
Musimy to przekręcić, żeby otworzyć.
Okay,
This is but look, now coming back.
All we have, we must all this.
Yeah, but we need to fit this, but make.
Środkowy najdłuższy, to ja mam najdłuższy. Tak mi się wydaje, no chyba, że to jest zmyłka. Nie, środkowy musi być najdłuższy.
To takie same są.
No to dawaj.
No. Godzina trzecia.
Tam nie ma już nic? Nie ma nic w tym, nie? Żeby
Tak, wszystko zapisane.
Dobra, ale to co, dzielimy się czy robimy jedno?
Jedną szybko.
A i nie było tam żadnego.
I tak to wygramy przecież. Stresujecie.
Ale nie wiem, który drugi. Dobra.
Tego nie robimy teraz, nie?
Jedziemy tą. Bram to niezwykle malownicza miejsce.
I będziemy musieli te symbole znaleźć. Najpierw te miejsca musimy.
Wiesz, gdzie jest klucz?
Mam nie ma kluczyka.
Wyjeżdżamy w las, Mijamy.
tu.
Jest słoneczny sierpniowy dzień. Para zakochanych wybiera się zwiedzić kilka ciekawych miejsc w Europie.
Do we have numbers here? You know what I mean? Because look, it's...
Nie, tutaj są typowo znaki zodiaku, tak jak są tutaj.
Okay, to z naszą grą najlepiej sobie chyba bankierzy radzą i informatycy tak naprawdę.
A piłkarze pierwszy raz?
Piłkarze pierwszy raz. Mieliśmy łyżwiarzy, też sobie fajnie poradzili, więc widocznie nie wszyscy, co trenują sport, tylko na sporcie się skupiają, jednak inteligencja idzie w parze. Trochę logiki, trochę myślenia nietuzinkowego, przede wszystkim nie wolno się bać próbować, bo mamy niektóre elementy, które można użyć w różny sposób. Niektórzy próbują je w zły, ale wpadają w międzyczasie na ten poprawny, właściwy sposób.
Czyli ryzyko plus logika.
No między innymi, tak. Nie można się bać próbować, bo czasem wpadnie się na odpowiednie rozwiązanie.
Bardzo dobrze. Myślę, że naszej grupie idzie najlepiej.
Nie przeszkadzaj,
bardzo już kończymy. Już końcóweczka. Jeszcze zostaje nam sobie 15 minut i będzie.
I ostatnia walizka nam zostanie.
Tak.
Idzie bardzo dobrze idzie. Nadzoruję tutaj. Czy dobrze, czy sobie radzą, czy nie ma błędów, tak.
Prawie wszystko rozwiązane. Zjemy ich i jedziemy do domu.
A dobra.
1 5 7 0 1.
Brawo!
Brawo, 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 najmądrzejsi. Najmądrzejsi. Brawo.
Dobrze poszło.
Premia, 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 premia. Bonus.
Nie. Część hasła. Na więcej liter musicie poczekać na swoich kolegów z innych zespołów. Jeżeli oni rozwiążą swoje skrzynie, otrzymają kolejne litery. Hasło nie jest związane z fabułą, jest to chyba 6 wyrazów, 29 liter.
Praca zespołowa, każdy rozwiązywał po kolei swoje gdzieś tam zagadki. Jak się w czymś czuł mocy, no to łapał się za to, rozwiązywał i myślę, że burza mózgów też była istotna w tym wszystkim. Jeżeli coś nie wypaliło, to następny wypalał z pomysłem, więc metodą prób i błędów doszliśmy do rozwiązywania wszystkich zagadek.
Co musimy zrobić?
Chyba że dożynki będą.
No dawaj tą drużynę robimy sobie.
Nie ma nas bez...
Nie. Nie ma.
A co?
Nie ma bez nas?
Nie ma dla nas rzeczy niemożliwych. Tak, niemożliwych.
Super.
Super.
Brawo.
Na urodziny.
Nie ma dla nas. Nie ma dla nas rzeczy
niemożliwych.
Niemożliwych. Niemożliwych.
Niemożliwych.
Niemożliwych.
No, myślę, że nieraz chłopaki udowodnili, że w momencie, kiedy wszystkim się wydaje, że to już koniec, jednak to jest dopiero początek i dzisiaj to hasło w pełni oddaje moc i siłę tego zespołu. Ja bardzo się cieszę, że mogliśmy popracować trochę w innej formie niż typowo na boisku. Myślę, że taka praca w mniejszych grupach, gdzie zawodnicy losowali i dobierali się losowo w drużyny, powoduje, że te relacje jeszcze bardziej i współpracę jeszcze bardziej się ze sobą łączą i małe rzeczy decydują w piłce o tym, czy wynik jest korzystny, czy nie. Dla mnie najważniejsza jest drużyna. To jest nasza drużyna, to nie jest drużyna trenera Stolarskiego, tylko to jest nasz zespół, wspólny zespół, który wspólnie każdego dnia ciężko budujemy i między innymi takie formy integracji są również dla nas ważne.